Gdzie studiować, jaką uczelnię wybrać? Na te pytania konkretną odpowiedź znaleźliśmy właśnie podczas kolejnej edycji Wieluńskich Targów Edukacyjnych Uczelni Wyższych i Szkół Policealnych oraz Targów Pracy, które odbyły się w Wieluńskiej Hali Sportowej.
Mieliśmy krótką przerwę, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym roku niestety pandemia na tydzień przed targami powiedziała stop, nie będzie targów stacjonarnych, ale po tych czterech latach niebytu cieszę się, że w dniu dzisiejszym spotykamy się na tej wieluńskiej hali sportowej znowuż, znów na targach edukacyjnych szkół wyższych i policealnych oraz targach pracy. Drodzy Państwo, patronat nad targami objął pan Marek Kieler, starosta wieluński. W dniu dzisiejszym wystawia się szesnaście uczelni wyższych oraz jedenaście zakładów pracy. Mam nadzieję, że każdy z uczestników, a mamy deklarację, że około dwóch tysięcy odbiorców na hali pojawi się, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Sprawdźmy zatem targową ofertę. Możliwości studiowania, jak za chwilę się okaże, jest całkiem sporo. Od lat wieluńscy maturzyści kierują się na Wrocław. W stolicy Dolnego Śląska jest całe mnóstwo uczelni, choćby ta.
Pierwszy raz zostaliśmy zaproszeni tutaj do Państwa, a że też w poprzednim roku zobaczyliśmy, że troszkę faktycznie studentów do nas przyszło z obszaru tutaj i Sycowa, i Wielunia, i Kępna, to stwierdziliśmy, że na tak duże targi też wypadałoby nam przyjechać i się przedstawić.
No muszę panu powiedzieć, że rzeczywiście młodzież z Wielunia i regionu bardzo kieruje się na Wrocław.
Jestem zaskoczony, ponieważ tak jak rzuciłem szybciutko tutaj okiem, na razie chyba jestem jedyną e, uczelnią przedstawiającą tak naprawdę Wrocław, bo tutaj widzę i Opolskie, e, i Częstochowa, i również widziałem gdzieś Poznań się chyba przewinął, więc no Wrocław wiadomo jednak duże miasto, tak? Tutaj e, i Dolny Śląsk wiadomo kieruje się na Wrocław, ale dużo właśnie widzimy, że faktycznie e, studentów też z okolic, bo mamy często i z Opola, są też studenci z Częstochowy, nawet z Poznania, no te miasta, komunikacja dzisiaj pozwala e, młodzieży naprawdę już studiować troszkę dalej niż gdzieś patrzeć na najbliższe ośrodki.
No właśnie, proszę zatem powiedzieć coś o Wrocławskiej Akademii Biznesu. Czy to uczelnia prywatna, państwowa, jak to działa?
Jesteśmy uczelnią prywatną już od dwudziestu siedmiu lat. Wcześniej przez dwadzieścia pięć lat funkcjonowaliśmy jako Wyższa Szkoła Handlowa we Wrocławiu, więc już tą markę mamy troszeczkę zbudowaną. E, kierunki, które można u nas studiować, to zarządzanie, turystyka i rekreacja, e, marketing i sprzedaż, komunikacja cyfrowa i media, z inżynierskich chociażby logistyka czy informatyka, jest również finanse i rachunkowość. Mhm. Więc tych kierunków mamy bardzo dużo e, o różnym, jakby można powiedzieć, profilu, więc to, że nazywamy się biznesu wcześniej handlowa, to nie tylko kierunki, jak pan sam słyszy, ekonomiczne.
Z roku na rok coraz większą popularnością cieszą się też kierunki pielęgniarsko-medyczne. Taką ofertę na targach przedstawiła uczniom Policealna Szkoła Zawodowa z Wielunia.
Szkoła jest w Wieluniu już od dwunastu lat. Mamy zarówno liceum ogólnokształcące dla dorosłych, jak również szkoły policealne. To są kierunki biurowe, administracyjno-prawnicze, jak również jest to szkoła policealna o kierunku medycznym.
W tej chwili kierunki medyczne cieszą się dość dużym powodzeniem. Przede wszystkim jest to opiekun medyczny, sterylizator medyczny, czy mamy kosmetyczki tutaj za nami.
No właśnie mówimy nie tylko o typowych wykształconych lekarzach, ale o całym tym personelu medycznym, prawda?
Ten personel jest w tej chwili niezwykle ważny, bo jest to bardzo duża pomoc dla pielęgniarek, więc opiekun medyczny jest jednym też z kluczowych kierunków. W tym roku rozpoczęliśmy naukę na kierunku masażysta i też cieszymy się dość dużą ilością słuchaczy. Kierunek jest dość atrakcyjny, mamy specjalistów, praktyków, którzy na co dzień wykonują swój zawód, tak więc nie jest to tylko kwestia przygotowania teoretycznego, ale również bardzo dobrze przygotowani praktycznie wychodzą nasi słuchacze ze szkoły.
Nasi słuchacze, jak to na kierunkach medycznych, uczą się w, w prawdziwej wyposażonej pracowni, którą mamy w wieluńskim szpitalu, na fantomach, nie na sobie. Jest to fantom geriatryczny, wysoko wyposażony, multifunkcyjny, na którym można od pielęgnacji poprzez cewnikowanie, pobieranie krwi, zastrzyki domięśniowe, specjalne wkładki, ciśnienie krwi, w zasadzie wszystkie czynności pielęgnacyjne i medyczne przy opiekunie medycznym wykonać. Mycie głowy, mycie zębów, przebieranie, tego się uczą nasi słuchacze przez półtora roku nauki.
Na targach uczelni wyższych można było też zapoznać się z ofertą częstochowskiej uczelni. Do Częstochowy nie jest zbyt daleko, więc może właśnie tutaj kontynuować edukację.
Chcemy namówić jak najwięcej uczniów do studiowania na Politechnice Częstochowskiej. Mamy,
No właśnie, proszę coś opowiedzieć o, o Państwa uczelni.
mamy ponad trzydzieści kierunków kształcenia. E, mamy trzy akademiki przede wszystkim, które na pewno zachęcą tu młodych ludzi, bo jest gdzie mieszkać za dość przystępne pieniądze. E,
To jest bardzo ważny argument, prawda, ponieważ studiujący w dużych miastach mają często problem, że muszą za ciężkie pieniądze wynajmować mieszkania na mieście.
To jest duży, duży tutaj atut Politechniki Częstochowskiej, że ma te miejsca w akademikach. Mamy prawie pięć tysięcy miejsc w tych akademikach.
A proszę powiedzieć, czy cóż, macie studentów z Wielunia?
Oczywiście na drugim miejscu mamy właśnie, to, y, zasila nas Wieluń, tak, tak.
Czyli jednak tutaj młodzież do was lgnie.
Tak, dlatego tu przyjeżdżamy i mamy współpracę z, tutaj z okolicznymi szkołami również, e, przyjeżdżamy na różnego rodzaju wykłady i młodzież przyjeżdża do nas.
To sprawdźmy jeszcze, co słychać w Łodzi. Kiedyś stolica naszego województwa była praktycznie na pierwszym miejscu co do wyboru miejsca studiowania. Teraz jest nieco inaczej, ale i tak sporo młodzieży studiuje właśnie w Łodzi.
Do nas do rekrutacji na Politechnikę Łódzką zgłaszają się e, kandydaci z całego województwa łódzkiego niemalże. E, ba, nawet wychodzimy poza, więc mamy i osoby z Gdańska, z Wrocławia, e, ze Śląska, także jak najbardziej jesteśmy chyba atrakcyjni e, dla wielu młodych e, ludzi.
Kiedyś tam przed laty studiowałem w Łodzi na Uniwersytecie Łódzkim, na Politechnikę bym się nie porwał, bo nie moje klimaty, ale jak, ale jak sądzę, Państwo kuszą ciekawymi kierunkami.
Tak, jak najbardziej. W naszej ofercie mamy bardzo dużo kierunków.
E, Każdy, myślę, że znajdzie coś dla siebie. Mamy kierunki prowadzone w języku polskim, mamy dużo kierunków prowadzonych w języku angielskim. Także e, każdy, myślę, że pod swoje, że tak powiem, zainteresowanie znajdzie na pewno coś, w czym będzie się dobrze czuł i e, co będzie mógł zrealizować dalej w przyszłości.
Do Łodzi mamy jako jedno z najbliższych miast, więc to na pewno też było dość bardzo takim ważnym czynnikiem, który zadecydował, że stanęliśmy przy tym stoisku, a mniej więcej chciałyśmy się zorientować, co ma uczelnia do zaoferowania, bo jesteśmy na kierunku matematyczno-geograficznym, więc konkretnie pytałyśmy o kierunki związane z geografią i to też było dla nas ważne.
No właśnie, ja rozumiem, ścisłe umysły, więc dlatego się kierują na Politechnikę, tak?
Tak, dokładnie. To tak wygląda, że jak e, zdajemy na rozszerzeniu, jesteśmy na profilach z rozszerzoną matematyką, geografią, fizyką, to od razu Politechnika jest takim pierwszym wyborem, do którego się kierujemy.
A jakie konkretnie kierunki, powiedz?
Na przykład zarządzanie albo jakieś, na przykład tam pan mówił nam o papiernictwie.
Aha, aha. No i co, te informacje, które uzyskaliście tutaj od pani, y, satysfakcjonują was?
Tak, jak najbardziej pani nam tutaj nakreśliła cały proces rekrutacji, wszystkie punkty, jak to wygląda, więc jesteśmy zadowolone.
Jak zatem się przekonaliśmy, młodzież ma z czego wybierać. Szerzej o wieluńskich targach edukacyjnych uczelni wyższych i szkół policealnych oraz targach pracy powiemy już w szkolnym magazynie Short Press.